Śniło mi się raz, że zhakowali mi syntę płuca. Już, już miałem się udusić, kiedy się obudziłem. Ale Indira Barazza umrze naprawdę, jeśli nie pójdzie na układ z szantażystą. Typ nazywa się Milko Alexis i pracuje dla Voodoo Boysów. Wiesz, co masz robić. A jeśli nie, to przeczytaj załącznik.
Kote ou ye? Goodbye, no bless you.
Ou kwè ou entelijan, pa vre? Soti kote w kache, oubyen m ap fè w tounen yon paswa.
La prière pour pas jouer nous. Oui, oui. Pour être pas tout pour chien.
Tym razem ci się udało, ale się nie przyzwyczajaj.
Po, po, poczekaj, poczekaj! Nie strzelaj! Ja tu tylko robię interesy.
Pracujesz dla Voodoo Boysów?
Pracowałem. Po tym, co odjebałeś, raczej znajdą sobie innego dostawcę.
Voodoo Boysi nie mogą po prostu pójść do Reapera?
Te wszczepy nie są do montowania. Robią z nimi jakieś eksperymenty.
Te badania nad wszczepami. O co tu chodzi?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Już i tak mam przejebane.
Milko Alexis, jeden z Voodoo Boysów. Mówi ci to coś?
Coś tam mówi, ale niewiele. Facet praktycznie nie wypina się z sieci. Wszyscy tu na palcach koło niego chodzą. Pewnie jakaś szycha.
To gdzie go znajdę?
Mnie nie pytaj. Nie potrzeba mi więcej problemów.
Mów. Albo jednak dostaniesz dzisiaj w pierdol.
Nie zastraszysz mnie. Kurwa, pojebało cię? No, tylko nie w nos. A, wiesz, jak to boli?
Będziesz gadał?
Dobra, już powiem ci, tylko przestań.
Te wszczepy, nie? Większość z nich Voodoo Boysi rozkładają na części. Szukają luk w zabezpieczeniach i kombinują, jakby je zhakować. A resztę montują w starych robotach. No generalnie to kupa złomu, ale przy tym jednym to się naprawdę postarali.
Po co im te androidy?
No po co, po co? Rusz głową! Skoro ten Milko jest tak ważny, to potrzebuje ochrony.
Czyli pomogłeś Voodoo Boysom zbudować małą armię. Na pewno wiesz, jak ją pokonać.
Dobrego masz cela?
Dobrego.
Hmm. Voodoo Boysi trzymają te roboty w takiej jakby serwerowni. Ja przeciążę macierze dyskowe, a ty napierdalaj w serwery, aż wybuchną. Pójdzie taki impuls, że szeregowym żołnierzykom stopią się obwody.
Dobra, zabieraj się stąd. Mam coś do zrobienia.
No, super, tylko że ja zostałem bez pracy.
Ap kraze bouda nou! Mwen konnen ou la. Mwen konnen m ap jwenn ou.
Aktywacja systemów obronnych czterdzieści procent. Aktywacja systemów obronnych sto procent. Awaria systemu. Awaria systemu. Skanowanie obiektu. Wykryto obecność organizmu żywego. Aktywacja procedury ewakuacyjnej. Wyjście awaryjne odblokowano.
Hej, hej! Ostrożnie z tym. Jestem podpięty do Netrunnera. Chyba nie chcesz, żeby oberwał rykoszetem.
Netrunnera, szantażysty i mordercy. Mam na niego zlecenie.
Okej, ma trochę na sumieniu, zdaję sobie z tego sprawę. Ale Milko to tylko mała płotka. Wiem, co mówię. Jestem z Netwatchu. Agent Alan Noel, specjalista od przestępczości zorganizowanej. Na pewno możemy się jakoś dogadać.
Poznałem ostatnio twojego kumpla. Też się kręcił koło Voodoo Boysów.
Agent Mosley? Dobrze cię wspomina. Wtedy udało ci się dojść z nami do porozumienia.
Też mi się tak wydawało. A potem okazało się, że twój kumpel zainstalował mi po kryjomu program śledzący. Dlatego tym razem nie będę tracić czasu na gadanie z korpusami.
Ech, daj mi się chociaż odpiąć od Milko.
No dobra, ale jeden nerwowy ruch i leżysz.
No, tak lepiej. A teraz posłuchaj. Nie możesz zabić Milko. Nie teraz.
Ta? Spróbuj mnie powstrzymać.
Posłuchaj. Od paru miesięcy siedzę w tej norze z bandą troglodytów. Narażam życie, żeby rozpracować siatkę szantażystów i morderców takich jak Milko. Ale żeby to zrobić, muszę najpierw znaleźć tego, który pociąga za sznurki.
O co chodzi z Milko? Pracuje dla ciebie?
Spinam się z nim, jak wchodzi do sieci i tropię człowieka, od którego dostaję instrukcje. Daj mi szansę. Nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, ilu ludzi możesz przy okazji uratować. Mamy raporty o ofiarach z całego wybrzeża. Milko to tylko płotka. Jeden z wielu netrunnerów, którzy pracują dla Voodoo Boysów. Dopiero jak znajdę człowieka, który za tym wszystkim stoi, ukręcę łeb całej operacji. Milko jest mi potrzebny. Jego śmierć nic nie zmieni, rozumiesz?
Dla ciebie te ofiary to ludzie bez twarzy i nazwisk. Indira Barazza, tak się nazywa moja klientka. Umrze, jeśli jej nie pomogę.
Myślisz, że nie wiem? Ale nie uratujesz Indiry, zabijając Milko. Na jego miejsce przyjdą następni.
Myślisz, że obchodzą go ci biedni frajerzy, których hakują Voodoo Boysi? W dupie ich ma. Jego interesuje jedno.
Nie zrobisz tego.
Zostać pracownikiem miesiąca w firmowej gazetce.
Prawda?
Wszyscy oni są tacy sami.
Dobra, rób swoje. Ale jak to spierdolisz, to następnym razem przyjdę po ciebie. Rozumiemy się?
Masz moje słowo. Nigdy więcej się nie spotkamy. Na co czekasz? Voodoo Boysi mogą tu wpaść w każdej chwili.
Na co czekasz? Voodoo Boysi mogą tu wpaść w każdej chwili. Idź już, muszę wracać do pracy.
Nie zgadniesz, kto się do mnie odezwał. A może zgadniesz? Ludzie z Netwatchu zapewnili mnie, że Indira Barazza zostanie niezwłocznie wciągnięta na listę świadków koronnych. Będzie miała obstawę netrunnerską przez całą dobę. Żaden hakerzyna się do niej nie przebije. Klientce zapewniłaś bezpieczeństwo, a fikserowi przychylność korporacyjnych bonzów. Jackpot V. Z przyjemnością przelewam ci pieniądze. Kontrakt zamknięty.
Zaczekaj sekundę. Pamiętasz o naszej umowie?
Black Sapphire. Tak, mam coś dla ciebie. Spotkajmy się w Heavy Hearts.
Będę tam.